twój taki sposób na reset? Jak ty lubisz odpoczywać?
Jezu, ja, ja jestem fanką sportu, więc dla mnie reset jest na siłowni. E, chodzę na siłownię trzy cztery razy w tygodniu. Rower. Ja w ogóle chodzę dużo, dziesięć tysięcy kroków dziennie minimum robię, więc wychodzi tak sto pięćdziesiąt sto sześćdziesiąt kilometrów w miesiącu, bo ja po prostu bardzo często po prostu wychodzę z domu i chodzę. To jest mój reset. Kąpiel, woda fajnie odcina różne rzeczy, więc kąpiel jest dla mnie takim nowym początkiem. No i natura, las, jakiś trawnik, <laughs> gdzie można sobie trochę pochodzić na boso, akurat moich rodziców mogę. I dużo zieleni.
Gdybyś miała taki dzień tylko i wyłącznie dla siebie, taki wiesz, wymarzony, co byś, pierwsze, co byś chciała zrobić.
Ostatnio miałam taki dzień. Najpierw się wyspałam, później poszłam na masaż, później sobie poczytałam trochę. Zrobiłam pyszne jedzenie, e, takie, które wymagało trochę dłuższego gotowania i, i tyle. I jakoś nie szukałam więcej jakichś atrakcji, po prostu potrzebowałam odpoczynku.
Czy masz taką, usłyszałaś kiedykolwiek w swoim życiu taką radę od kogoś, która okazała się trafna, yy, która jest z tobą?
To jest rada. To jest rada dla tych, co są przed porodem. Moja szwagierka, e, która jest lekarką, powiedziała: Magda, nie walcz z tym, poddaj się temu, to jest zwierzęce. I to była po prostu rada życia, bo ja po prostu wiedziałam, że to jest zwierzęce i, nie, i wiedziałam, że mam tego nie kontrolować i z tym nie walczyć. Więc to, to jest coś, co ze mną zostało. Jakoś sobie pomyślałam, kurde, ona mi życie uratowała, że ja po prostu tego nie kontrolowałam. Więc to jest to. A druga moja rada jest taka, żeby po prostu nauczyć się trochę odpuszczać, że nie wszystko musi być na tu i teraz, że na niektóre rzeczy naprawdę warto poczekać, a inne <laughs> rzeczy nie są warte czekania. I że nie zawsze to, co jest dobrym pomysłem teraz, będzie nim e, jutro i pojutrze, więc trzeba sobie czasami dać trochę czasu na pewne rzeczy, żeby e, nie popełnić błędu. Warto przemyśleć.